I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Cześć, witam Was bardzo, bardzo gorąco w kolejnym moim filmie i dzisiaj przychodzę do Was z kosmetykami, które się skończyły, czyli z tak zwanym projektem Denko. Ponieważ nazbierało mi się ich sporo, więc postanowiłam podzielić ten odcinek na dwa, czyli teraz będzie pierwsza część projektu Denko, a w kolejnym odcinku druga. Żeby nie przedłużać, zapraszam Was do oglądania. Na pierwszy ogień pójdą trzy kremiki. Mówię kremiki, ponieważ kremy, no powiedzmy, bo może komuś się nie spodobać, że zdrabniam. Kremy, które miałam w takich próbkach. Pierwszym z nich to jest krem Yves Rocher Richy Cream. Ten krem, powiem Wam szczerze, zużyłam trochę wcześniej, bo wiadomo, że te produkty zbierały mi się przez jakiś czas. I co ja mogę o nim powiedzieć? Powiem, że tyle, że był to bardzo fajny krem na dzień. Ja go używałam na dzień. Bardzo dobrze nawilżał i naprawdę świetnie mi się sprawdzał pod makijaż. Makijaż bardzo ładnie się na nim utrzymywał, także jeżeli chodzi o ten krem, chociaż ja już wcześniej miałam ten krem, także to nie jest po raz pierwszy, kiedy nie pierwszy raz go używałam. I szczerze Wam polecam, bo jest naprawdę fajny kremik. Kolejny to jest taka próbka kremu Daily Hydration Detox, nie znam tej firmy. Jest to krem z kalendarza adwentowego. Ja dostałam ten krem od córki, gdyż ona kupiła właśnie sobie taki kalendarz w grudniu. Szukałam go na stronie z Douglasa, bo to był kalendarz z Douglasa. Szukałam go na stronie Douglasa i powiem szczerze, że w polskim Douglasie go nie znalazłam, więc nie wiem, czy on jest u nas w takiej regularnej sprzedaży, ale jest to taki krem nawilżający, słuchajcie. Cudowny krem, naprawdę świetny. Ja go używałam na dzień, bo na noc używałam innego kremu, to był krem 10 ml i używałam go bardzo, bardzo długo. On się naprawdę pięknie, jakby był bardzo, bardzo dobrze wydajny, pięknie się rozprowadzał po skórze, był mocno nawilżający, wystarczyła ociupina, żeby ta buzia cała była naprawdę pięknie nawilżona. Także jeżeli o ten krem chodzi, to jest to moim zdaniem naprawdę petarda nawilżająca. Jeżeli spotkacie się kiedyś z takim kremem, jeżeli zobaczycie gdzieś, to polecam Wam, bo naprawdę uważam, że jest to krem godny polecenia. Kolejny z nich to jest krem Biotherm. Ja dostałam taką próbkę z kolei z Sephory. Blue Therapy krem na dzień. Z tej serii niebieskiej firma Biotherm, myślę, że jest Wam znana. I co mogę o nim powiedzieć? Krem miał SPF 25. Jeżeli chodzi o, gdybym miała porównać te kremy, to zdecydowanie ten bardziej mi się spodobał. Ten byłby dobry, tak, może tak, ten będzie dobry dla tych z Was, które mają skórę tłustą, mieszaną, natomiast ten polubią osoby, które mają skórę bardziej suchą.
Mieszaną w kierunku suchej i suchą, dlatego że to był krem zbity, treściwy, ten był taki delikatniejszy, ten biały, natomiast ten był taki właśnie zbity, treściwy. Też wystarczyła niewielka ilość, żeby pięknie się rozprowadził na twarzy, z tym, że mówię, ja wolałam zdecydowanie ten, gdyż mam cerę mieszaną i ten troszeczkę dawał taką zbyt tłustą warstwę na mojej skórze, ale ona się za jakiś czas wchłaniała, też makijaż się bardzo fajnie na nim utrzymywał, także też powiem Wam szczerze, że fajny krem, ale mówię, bardziej dla osób z skórą w kierunku suchej. Kolejny produkt to krem pod oczy. Ja Wam go pokazywałam, nie wiem, w którymś odcinku, że mam ten krem. Zobaczcie, jak on wygląda. To jest krem z Dermiki, Neokolagen, ale ten wyjątkowo źle został zrobiony. Zobaczcie, jak to wygląda. Więc tu jeżeli chodzi o ten design i o to pudełeczko, to uważam, że <laughs> Dermika dała plamę. Litery już się tutaj zmazały. On mi upadł, więc połamał się troszeczkę. Ale jeżeli chodzi o produkt, to był bardzo fajny, przyzwoity. Bardzo dobrze nawilżający krem, naprawdę. Krem multikolagenowy, regenerujący pod oczy, neokolagen, z tej serii Neokolagen. I on mi się bardzo dobrze sprawdzał, więc jeżeli macie ochotę i będzie w jakiejś promocji, to polecam. Chociaż nie był aż taki, wiecie, taki no wow, tak? Po prostu krem nawilżający, taki przyzwoity. Kolejny produkt, który mi się skończył i który rzeczywiście skradł moje serce, to jest szampon Batiste. Ja kupiłam, to był pierwszy mój szampon i kupiłam dwa w promocji w cenie jednego, takie same, bo było ostatnie już. I przyznam szczerze, że bardzo się polubiłam z tym produktem. Ja myję włosy co drugi dzień i na drugi dzień, wiecie, jak używam odżywki, to te włosy już są takie, no nieciekawe, więc spryskuję tym produktem, tym szamponem i powiem Wam szczerze, że one odzyskują swój blask. Naprawdę są świetne, odbijają od skóry i wyglądają jak świeżo umyte, więc jeżeli któraś z Was potrzebuje takiego szamponu, to polecam. Poza tym, jeżeli macie takie cienkie włosy, przyklapnięte, nawet po myciu, kiedy wymodelujecie, nie podoba Wam się, bo czasami różnie te włosy nam się układają, nawet kiedy umyjemy i chcemy, żeby one były odbite, no niestety nie udaje nam się, a spieszymy się do pracy, tak? Więc podnieście troszeczkę do góry te włosy, spryskajcie u nasady i one naprawdę pięknie Wam się odbiją. Także powiem szczerze, jest to produkt wielofunkcyjny i polecam go bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Naprawdę jest super. Kolejny to jest szampon Herbal, szampon tatarakowy z tej firmy Elfa Pharm. Ja już pokazywałam Wam taki inny szampon przeciw wypadaniu włosów. Natomiast to jest taka butla, na pewno go często widzicie w Hebe, w Rossmannie.
W naturze one są te szampony różne, przeróżne rodzaje, więc naprawdę przyzwoity szampon. Poza tym skład taki naturalny w większości, więc i przyzwoita ilość, bo tylko że on nie jest tani, tam chyba koło, nie wiem, 17 zł, gdzieś koło 20 chyba kosztuje ta butelka, no ale można w promocji kupić taniej. Także jeżeli szukacie takiego kremu szamponu wzmacniającego włosy, to powiem Wam szczerze, że jest to bardzo fajny produkt. Kolejny produkt, który zużyłam, to jest płyn micelarny z Lidla, ten Cien. Ja go miałam do skóry normalnej i mieszanej, płyn nawilżający do demakijażu twarzy i okolic oczu. Powiem szczerze, że tak, jeżeli chodzi o twarz, to w porządku, zmywał fajnie, natomiast kiedy przetarłam oczy, niestety on mnie szczypał. Także no niby jest przebadany okulistycznie, bezzapachowy, ale coś tutaj z moimi oczami nie za bardzo się polubił, także nie wiem, czy do niego wrócę. Jest jeszcze różowy, także możliwe, że spróbuję tego różowego. Ale dosyć przyzwoicie zmywał, naprawdę radził sobie z makijażem. Kolejny produkt to balsam. Balsam, ja Wam pokazywałam chyba w pierwszych moich filmikach znaczy dwa produkty z tej serii. Jest to seria Vianek z Sylveco. Balsam ujędrniający do ciała, każdy rodzaj skóry, taki z czerwonej serii i miałam płyn, miałam żel do kąpieli, żel już zużyłam, pokazywałam Wam w poprzednim denku, no i nareszcie skończyłam ten balsam. Dlaczego nareszcie? Ja mówiłam Wam, że balsam jest świetny, natomiast zapach ma koszmarny, moim zdaniem. Nie podobał mi się i cieszyłam się, że się skończył, chociaż mówię, nawilżał fajnie, czy ujędrniał, to tak szczerze powiem, nie mam zdania, nie zauważyłam jakichś tam cudownych właściwości, ale bardzo przyzwoicie nawilżał, także jeżeli nie przeszkadza Wam zapach, to polecam. Kolejny produkt to taki oliwkowy, dwufazowy płyn z Ziai do zmywania oczu, do demakijażu oczu i ust. Ja kupuję te płyny i różne, i niebieski, i ten mi się sprawdza, i taki dwufazowy mam w tej chwili, też go lubię. Także jeżeli chodzi, one są bardzo tanie, kosztują 5 zł, a bardzo dobrze zmywają, nawet wodoodporny makijaż. Polecam. Dalej, maseczka też z firmy Vianek. Też Wam pokazywałam już tę maseczkę, że ją mam. Jest to maseczka peeling do twarzy z mielonym lnem, odżywcza z tej serii pomarańczowej. Jeżeli chodzi o peeling, to on jest bardzo grubo ziarnisty, także jeżeli nie lubicie takich produktów, jeżeli macie wrażliwą bądź suchą skórę, no to niestety nie polubicie się z nim, dlatego że te ziarna w tej maseczce są bardzo grubo zmielone, także naprawdę ona porządnie tak drze.
Ale podobało mi się to, że to jest produkt naturalny, że w jej składzie jest mnóstwo naprawdę naturalnych, wspaniałych, takich odżywczych produktów. I po spilingowaniu, bo nakłada się na twarz, najpierw się tę twarz mocno, mocno zdziera tym peelingiem, zostawia się tę maskę, bo dodatkowo w tej masce są właśnie składniki odżywcze, takie nawilżające i ona pozostaje na tej masce ileś tam minut, zostawiamy ją, a potem ją zmywamy. I skóra po niej rzeczywiście jest taka odżywiona, ale czy ona jest dla cery dojrzałej, to tak mi się wydaje średnio. Ona jest tak dla wszystkich, rzekłabym, nawet w głównej mierze dla tych osób młodszych. Chociaż jako dodatek taki, wiecie, dodatek do odżywiający skórę nie zaszkodzi również dla cer dojrzałych. Dalej, skończył mi się również serum z tej serii, skończył mi się wcześniej krem, pokazywałam Wam ten krem i mówiłam o nim. A teraz skończyło mi się serum, już miałam dwa produkty, ten krem kupiłam wcześniej, a to serum później, dlatego nam się później skończyło, zresztą serum nakładamy mniej niż kremu. Powiem tak, ja obydwa te produkty lubiłam, ja używałam ich na dzień, na noc one się nie nadawały, są za słabe. Natomiast na dzień bardzo dobrze mi się sprawdzały. Przede wszystkim są to produkty bardzo dobrze nawilżające, także jeżeli szukacie bardzo mocno nawilżającego kremu i nawilżającego serum, to powiem szczerze, że to są naprawdę produkty godne polecenia. <clears throat> Przepraszam Was, bo dzisiaj mam chrypę i ten głos mój będzie taki jak ze studni. Serum pięknie się rozprowadzało, naprawdę nawilżenie było rewelacyjne. Ono miało taki delikatnie beżowy kolor. Ale czy ono działało tak jak tu producent nam mówi, czyli miało nam zniwelować przebarwienia, zmarszczki, to tego bym nie powiedziała, bo jak przebarwienia na nosie miałam, tak i po nim również w tym samym miejscu były. Dlatego też mówię, jako taki, wiecie, likwidator wielu rzeczy, to bym nie powiedziała. Natomiast jako dobry produkt nawilżający bardzo, bardzo polecam. Nawet powiem szczerze, że to serum może być zamiast kremu, bo ono ma takie nawilżenie, że już krem w zasadzie dla takich młodszych skór moim zdaniem na dzień jest niepotrzebny. Kolejny produkt, no ten to jest produkt, na którym się rozpływałam i ubolewam, że już mi się skończył. Masło z The Body Shop. Wspaniały produkt. Powiem Wam szczerze, to jest jeden z lepszych balsamów nawilżających, które w życiu miałam i na pewno do niego wrócę. One nie są tanie, bo one kosztują około 70 zł. Natomiast są cudownie nawilżające, cudownie. One nawilżenie czujecie na drugi dzień. One wnikają w skórę, siedzą na niej, nie znikają, nie wchłaniają się tak szybko jak inne. I powiem Wam szczerze, że naprawdę ja w tym produkcie jestem zakochana w jego zapachu, w jego konsystencji, w jego działaniu, we wszystkim. Więc jeżeli szukacie naprawdę dobrego, nawilżającego balsamu, macie mocno przesuszoną skórę, Macie pieniążki i chcecie wydać, możecie wydać więcej, możecie sobie pozwolić na to, to ja polecam Wam, bardzo polecam Wam te balsamy. One są różne, ten to jest akurat Pinita Colada, to jest kokos i ananas i ten zapach jest po prostu obłędny. To nie jest taki sztuczny zapach, to jest naprawdę zapach soku ananasowego i kokosa. Więc naprawdę polecam Wam, naprawdę Wam polecam gorąco to masło. One są, mówię, tak jak powiedziałam, różne. Nie znam, nie wiem, jak działają inne, natomiast to było bardzo, bardzo dobre, bardzo mocno nawilżające, bardzo mocno odżywiające i naprawdę bardzo, <laughs> bardzo mocno Wam go polecam. Często są w promocji. Ja widziałam chyba, że promocje są takie na pół czasami, czyli po 30 kilka złotych można je kupić. Także jeżeli coś takiego, taką promocję zobaczycie, to kupcie nawet dwa sobie na zapas, bo ja chyba tak zrobię. Kolejne to jest czarne mydło. Czarne mydło z Nacomi. Ja Wam kiedyś pokazywałam, że kupiłam to mydło i powiem szczerze, że ja tak zużyłam, zmęczyłam to mydło. Ono się już potem pod koniec to chyba zepsuło, bo miało inną konsystencję, ale ja go tak, powiem szczerze, używałam troszeczkę po macoszemu, czyli rzadko. Dlatego, że ono było mocno, mocno wysuszające, słuchajcie. Ono jest tak, ono będzie dobre to masło dla skór bardzo, bardzo mocno tłustych, dla mocno takich, wiecie, z mocnym wydzielaniem sebum. Ono naprawdę pięknie oczyszcza, pięknie peelinguje, tylko mówię, troszeczkę wysusza, dlatego też rzadko go używałam, ale jest to naturalne mydło. W składzie ma, słuchajcie, wodę z Maroka i oliwę z oliwek. Także tutaj jest to naprawdę godny polecenia produkt, tylko tak jak mówię, dla bardzo mocno tłustych skór. Pokazuję tutaj taki lakier z Inglota, który mi się nie skończył, ale go już nie zużyję, ponieważ on mi się zepsuł. Ja go kupiłam, ale już mówię dlaczego, nie dlatego, że mi się nie podobał, dlatego, że zaczęłam robić hybrydy i po prostu zapomniałam o tym lakierze. A kupiłam go gdzieś 2 lata temu i to był naprawdę świetny lakier. To był taki jasny kolorek, numerek 082, taki troszeczkę przezroczysty, nie jest taki mocno kryjący, ale naprawdę bardzo fajnie się na moich paznokciach utrzymywał. I jeżeli szukacie takiego lakieru na lato, delikatnie różowego, takiego nudziaka, takiego, wiecie, półprzezroczystego, ale można sobie 2-3 warstwy nałożyć i będzie bardzo ładnie wyglądał i który fajnie się trzyma na paznokciach, to polecam Wam ten Inglot 082. Mówię, niezużyty przeze mnie, ponieważ hybrydy niestety u mnie wygrywają. I teraz tak, kolejne tak szybciutko to są maski. Maska z Dermiki, maseczki z Dermiki, uwielbiam, tajemnica młodości. Maseczka przeciw zmarszczkom i bruzdom na twarz, szyję i pod oczy i ja używam jej właśnie na te strefy, wszędzie nakładam i czasami zostawiam ją, ona bardzo ładnie się wchłania. To jest taka maska po 35 roku życia, ale ja również jej używam. Maski Mizon. Kolejna z tej serii, którą Wam pokazywałam, bardzo dobre maski, naprawdę. Maski z Dermiki niebieskie, polecam Wam, też świetne, ta trzyetapowa peeling, esencja i maska, świetne, te niebieskie naprawdę. Maska regenerująca, ten z Takony ze śluzem ślimaka, też kolejna moja już i też bardzo ją lubię. Z Hada Labo, ta czerwona.
Maska z Kony, ta przeciwzmarszczkowa, też kolejna moje opakowanie, też bardzo dobra. Bardzo dobre płatki pod oczy z Efektimi, ja je często kupuję, także też polecam Wam. Bardzo fajnie nawilżają. I tutaj mam maskę z Einul i z Holika, dobrze mówię, tak? Te dwie, które Wam też pokazywałam, ja miałam podwójnie, więc też jeszcze dwie zużyte. I też powiem, że takie przyzwoite, ale mówię, no nie jakieś tam petardy, tak? Te z Mizona maski są zdecydowanie lepsze. I teraz ostatnie już dwa produkty, z którymi się nie polubiłam. Pokazuję je Wam bez końcówek, czyli tak. To była taka maskara, ja ją kupiłam w Biedronce z Eveline, maskara 200% tusz do rzęs. Ona żadnych procent nie miała, była bardzo słaba, ale wykorzystałam tę szczotkę, ponieważ ona jest długa, a ja Wam pokazywałam taki żel z Wibo, który się u mnie nie sprawdził, bo ta szczotka była okropna, więc umyłam sobie tę szczoteczkę i włożyłam do tego żelu i ten żel zużywam, no bo przecież go nie wyrzucę. I drugi produkt to była taka z kolei maskara do brwi z Catrice, to był taki żel w formie maskary. Nie lubiłam tego produktu, ponieważ był zbyt ciepły dla mnie, był taki odcień zbyt rudy, a to jest chyba on jest tylko w jednym odcieniu. Poza tym szczotkę miał dużą i do moich cienkich rzęs nie był zbyt dobry. I to już wszystko w tym pierwszym odcinku, moi kochani. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Zapraszam do subskrypcji, dajcie łapkę w górę i żegnam się z Wami bardzo, bardzo gorąco. Do następnego odcinka. Cześć!